Witamy na kanale HistorieBiblijne Opowiadane. Cały świat porusza się dziś na krawędzi chaosu. Wojny, korupcja i duchowa cisza zdają się zapowiadać, że coś potężnego wkrótce się wydarzy. W samym sercu tego ponurego obrazu Biblia wspomina o dwóch tajemniczych postaciach, które pojawią się, gdy wszystko będzie wydawało się stracone. Nie będą to bohaterowie ani politycy, lecz niebiańscy posłańcy, wysłani, by sprzeciwić się systemowi świata i głosić prawdę. Przez 1260 dni, odziani w szaty żałobne, będą przemawiać z autorytetem nieba. Ich przesłanie stanie się ogniem, ich słowa sądem, a ich obecność otwartą raną dla możnych. Apokalipsa mówi, że ich głos wstrząśnie ziemią i nikt nie zdoła ich powstrzymać, dopóki ich misja się nie zakończy. Jednak pytanie pozostaje takie samo od wieków. Kim są ci dwaj świadkowie, Mojżesz i Eliasz, Henoch i Eliasz? A może to dwaj zwykli ludzie, których Bóg potajemnie przygotował na czasy ostateczne? Tajemnica ta przetrwała przez stulecia, a każda generacja próbowała ją rozwikłać. Jednak poza samą ciekawością proroctwo to niesie ostrzeżenie, którego nie można zlekceważyć. To, co nadchodzi, nie jest mitem ani alegorią, lecz boską prawdą zapisaną na dni ostateczne. I dam dwóm moim świadkom, aby prorokowali 1260 dni ubrani w wory. Ci są dwoma oliwkami i dwoma świecznikami stojącymi przed Bogiem ziemi. Apokalipsa 11, 3, 4. Widzenie Zachariasza, tajemnica złotego oleju. Na długo przed tym, jak Jan spisał Apokalipsę na wyspie Patmos, inny człowiek otrzymał wizję o tej samej duchowej istocie. Nazywał się Zachariasz i żył w czasach ruiny oraz zniechęcenia. Jerozolima została zburzona przez armię Babilonu, a lud Izraela, upokorzony i wygnany, powracał do swej ojczyzny z sercami pełnymi bólu. Ulice były puste, świątynia zniszczona, a wiara rozbita. Wielu pytało, czy Bóg wciąż jest z nimi. Wtedy Pan powołał Zachariasza, aby ukazać mu, że jego plan się nie zakończył. Pośród ciszy i pyłu wygnania prorok ujrzał niezwykły obraz. Złoty świecznik z 7 płonącymi lampami, a obok niego dwa żywe drzewa oliwne, jedno po prawej, drugie po lewej stronie.
Z ich pni płynął czysty olej, lśniący niczym światło poranka. Nikt go nie nalewał, żaden kapłan go nie dotykał. Olej spływał sam, jakby sam duch go wylewał. Ujrzałem świecznik cały ze złota, z czaszą na wierzchu i 7 lampami na nim, a obok dwa drzewa oliwne. Jedno po prawej, drugie po lewej. Nie siłą ani mocą, lecz moim duchem, mówi Pan zastępów. Zachariasz 4, 2, 3, 6. To widzenie było czymś więcej niż tylko pocieszeniem dla znużonego narodu. Było zakodowanym proroctwem. Oliwki nie symbolizowały zwykłych drzew, lecz ludzkie życia niosące Ducha Świętego. W nich tkwił wzór przyszłej służby, jaką Bóg wzbudzi w dniach ostatecznych. Ludzi namaszczonych, zasilanych nie ludzką siłą ani religijnym prestiżem, lecz nieustannym namaszczeniem z nieba. To, co ujrzał Zachariasz, nie było tylko obietnicą odnowy dla jego epoki, ale proroczym nasieniem dwóch świadków, którzy pewnego dnia rozpalą świat ogniem z nieba. Jan na Patmos. Gdy niebo się otworzyło, minęły wieki od wizji Zachariasza. Imperia powstawały i upadały, królowie zapominali imię Boga, a świątynia była bezczeszczona raz po raz. Jednak płomień tamtego proroctwa nie zgasł. Pozostał ukryty niczym żar tlący się pod popiołem czasu. Aż pewnego dnia na małej wyspie Morza Egejskiego niebo znów się otworzyło. Tam stary więzień, ostatni z apostołów, czekał na swój los. Miał na imię Jan, zesłany na Patmos z powodu świadectwa o Chrystusie. Wśród szumu morza i wiatru uderzającego w skały duch zstąpił na niego z potęgą. Jan upadł jak martwy, lecz usłyszał głos grzmiący niczym piorun: zapisz, co widzisz. W tej chwili wieczność rozpostarła się przed jego oczami. Gromy, błyskawice i trzęsienia ziemi wstrząsały stworzeniem. Aniołowie delli w trąby, a boski sąd nadciągał jak niepowstrzymana fala. Pośród tego chaosu Jan ujrzał dwie postacie wznoszące się z autorytetem. Nie były to symbole ani metafory. To byli prawdziwi ludzie, wysłani z nieba, obleczeni w moc. Jeśli ktoś zechce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich ust i pożera ich wrogów. Mają władzę, by zamknąć niebo, aby nie padał deszcz za dni ich proroctwa oraz władzę nad wodami, by przemienić je w krew i dotknąć ziemię wszelką plagą, ilekroć zechcą. Apokalipsa 11, 5, 6.
Nie szukali poklasku ani chwały. Ich misja nie miała charakteru politycznego ani religijnego, lecz niebiański. Odziani w szaty pokutne kroczyli z powagą tych, którzy wiedzą, że niosą ostatnie ostrzeżenie przed końcem. Byli żywym ucieleśnieniem tego, co Zachariasz ujrzał wieki wcześniej. Dwóch lamp płonących olejem ducha. Kim są dwaj świadkowie? Trzy teorie. Tajemnica dwóch świadków od wieków niepokoi proroków, teologów i wierzących. Od najwcześniejszych czasów chrześcijaństwa trzy interpretacje utrzymują się jako filary poszukiwania ich tożsamości. Każda z nich zdaje się odsłaniać część zagadki, lecz żadna nie daje pełnej odpowiedzi. Pierwsza teoria głosi, że dwaj świadkowie to Mojżesz i Eliasz. Symbolizują prawo i proroków, dwa fundamenty, na których opiera się Stary Testament. Mojżesz, człowiek, który rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, był narzędziem Bożej mocy, by wyzwolić Izrael i sprowadzić plagi na Egipt. Eliasz, prorok ognia, stanął przeciwko fałszywym bogom i modlił się, by niebo się zamknęło. Te same cuda pojawiają się ponownie w Apokalipsie. I oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Mateusz 17:3. Na górze przemienienia obaj pojawiają się obok Jezusa jako świadkowie Jego chwały. Czy może to być zapowiedź ich powrotu w dniach ostatecznych? Druga teoria wskazuje na Henocha i Eliasza. Łączy ich wyjątkowe przeznaczenie, nigdy nie zaznali śmierci. Henoch chodził z Bogiem, a potem go nie było, bo zabrał go Bóg. Rodzaju 5:24. A oto ognisty wóz rozdzielił ich obu i Eliasz wstąpił do nieba w wichrze. Drugiej Królewska 2:11. Jeśli postanowione jest ludziom raz umrzeć, Hebrajczyków 9:27, obaj muszą powrócić, aby wypełnić swój ziemski los. Trzecia teoria utrzymuje, że będą to dwaj nowi prorocy, jeszcze nieznani, wybrani specjalnie dla ostatniego pokolenia. Nie powrócą z przeszłości, lecz zostaną powołani w teraźniejszości, przygotowani w ukryciu, z dala od sławy i hałasu świata. Bo Pan Bóg nic nie czyni, jeśli nie objawi swojego planu swoim sługom, prorokom. Amosza 3:7. Bez względu na to, która z teorii okaże się prawdą, wszystkie zgadzają się co do jednego. Gdy się pojawią, nikt nie zdoła ich zignorować. Będą nieskazitelnym głosem nieba w świecie opanowanym przez oszustwo, a ich przesłanie nie przyniesie pokoju, lecz ogień, wezwanie do pokuty i sąd.
Wojna z bestią. Najciemniejsza godzina. Przez 3,5 roku dwaj świadkowie staną się największym wyzwaniem dla potęg ziemi. Ich głos przerwie wygodę grzechu, a ich przesłanie rozbije iluzję ludzkiego postępu. Każde wypowiedziane słowo obnaży korupcję, kłamstwa i pychę narodów. Rządy będą się ich obawiać, media będą ich ośmieszać, lecz nic nie zdoła ich zatrzymać. Ich proroctwa wypełnią się z boską dokładnością. Zamkną niebo, zatrzymają deszcz, dotkną ziemię plagami, a każdy cud stanie się ciosem w dumę współczesnego świata. Lecz każda misja ma swój koniec, a gdy ich zadanie dobiegnie kresu, z głębin powstanie zapowiedziany wróg, bestia z otchłani. Nie przychodzi, by przekonywać, lecz by niszczyć. Jej pojawienie oznacza początek najciemniejszej godziny ludzkości. A gdy dokończą swego świadectwa, bestia, która wychodzi z otchłani, stoczy z nimi wojnę, zwycięży ich i zabije. I ich ciała leżeć będą na placu wielkiego miasta, które duchowo nazwane jest Sodomą i Egiptem, gdzie też ukrzyżowano naszego Pana. Apokalipsa 11, 7, 8. Miejsce, gdzie Chrystus został upokorzony, ponownie stanie się sceną pogardy. Jerozolima, symbol świętości, przemieni się w centrum globalnej drwiny. Ciała dwóch świadków będą leżeć pod gołym niebem przez 3,5 dnia, wystawione na widok kamer, podczas gdy świat będzie świętować ich śmierć. Sieci społecznościowe wypełnią się szyderstwem, przywódcy będą się wzajemnie gratulować, tłumy będą śpiewać pieśni zwycięstwa. Wierzą, że uciszyli głos Boga, lecz niebo nie milczy. Bo za tą pozorną porażką kryje się zapowiedź niemożliwego cudu. Boskie tchnienie nie wypowiedziało jeszcze ostatniego słowa, a gdy to uczyni, ziemię ogarnie przerażenie. Tchnienie życia, publiczne zmartwychwstanie mijają 3,5 dnia. Ulice Jerozolimy wciąż tętnią świętowaniem. Kamery nadają na żywo, komentatorzy dyskutują, a przywódcy gratulują sobie nawzajem. Wierzą, że głos Boga został uciszony na zawsze. Lecz nagle coś niewidzialnego zaczyna się zmieniać. Wiatr ustaje, niebo ciemnieje, powietrze staje się gęste, jakby niewidzialna obecność zstępowała na ziemię. A po 3,5 dniach duch życia od Boga wstąpił w nich i stanęli na nogach, a wielki strach padł na tych, którzy ich oglądali.
I usłyszeli potężny głos z nieba, mówiący do nich: wstąpcie tutaj. I wstąpili do nieba w obłoku, a ich wrogowie patrzyli na nich. Apokalipsa 11, 11, 12. Ciała, które leżały martwe, zaczynają się poruszać. Najpierw lekki drżenie, potem głęboki oddech, aż wreszcie na oczach całego świata powstają. Nie jak ludzie słabi, lecz jako nosiciele chwały. Ich skóra jaśnieje, ich spojrzenia płoną światłem z nieba. Śmiechy zamieniają się w krzyki, duma w przerażenie. Nikt nie może zaprzeczyć temu, co się dzieje. Wtedy z nieba rozbrzmiewa głos: wstąpcie tutaj. I wobec milionów świadków świetlista chmura ich otacza. Kamery gasną, drony spadają, serca drżą. Triumf bestii obraca się w powszechny wstyd. Bóg odpowiedział. Śmierć została pokonana. Wieczne przesłanie, zwierciadło dla każdego pokolenia. W niebo wstąpienie dwóch świadków nie jest tylko końcem proroctwa, lecz odbiciem wiecznej prawdy. Każde pokolenie musi pamiętać, że prawdziwa wiara zawsze powstaje pośród odrzucenia. Dwaj świadkowie nie reprezentują wyłącznie proroków końca czasów, lecz wszystkich, którzy postanawiają pozostać wierni, gdy świat ugina się pod kłamstwem. Są głosem wołającym z historii, że Bóg nigdy nie zostaje bez posłańców, że Jego duch wciąż zapala lampy, nawet w najciemniejszych chwilach. A jeśli duch tego, który wzbudził Jezusa z martwych, mieszka w was, ten, który wzbudził Chrystusa Jezusa z martwych, ożywi również wasze śmiertelne ciała przez swego ducha, który w was mieszka. Rzymian 8:11. Ich historia przypomina nam, że prawdziwe namaszczenie nie jest na sprzedaż. Nie można go odziedziczyć ani wytworzyć przez sławę czy religię. Rodzi się w intymności z Bogiem, trwa w ciszy i objawia się mocą, gdy świat przestaje wierzyć w nadzieję. Dwaj świadkowie przypominają, że wierność ma swoją cenę, a służenie niebu może oznaczać stawienie czoła drwinom ziemi. Apokalipsa nie ukazuje ich jako pokonanych męczenników, lecz jako zwycięskich świadków, których zmartwychwstanie ogłasza ostateczny triumf Boga nad ludzką pychą. Są żywą obietnicą dla wytrwałych i ostrzeżeniem dla obojętnych. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Mateusz 24:13. Być może jeszcze się nie pojawili, a może są już przygotowywani w ciszy. Lecz ich przesłanie brzmi dziś z tą samą mocą, co wtedy. Nie siłą ani mocą, lecz duchem Boga. A pytanie nie brzmi już, kim oni są, lecz kim jesteś ty. Czy masz oliwę w swojej lampie? Czy pozostajesz wierny pośród ciemności?
Być może to właśnie ty jesteś jednym z tych głosów, które mają zapłonąć, gdy świat pogrąży się w mroku. Zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i dołącz do nas w tej podróży po ukrytych prawdach Słowa. Bo każda opowieść tutaj to coś więcej niż historia, to zaproszenie, by obudzić ducha, który wciąż żyje w tobie. Każde proroctwo przypomina, że Bóg wciąż przemawia, a nawet pośród chaosu istnieje nadzieja dla tych, którzy słuchają Jego głosu. Dwaj świadkowie Apokalipsy to nie tylko wizja przyszłości, to przesłanie dla ciebie dziś. Zachowaj swoją wiarę żywą, utrzymuj lampę zapaloną i nie pozwól, by świat zgasił twój ogień. Zasubskrybuj kanał HistorieBiblijne Opowiadane, włącz dzwoneczek powiadomień i wyrusz z nami w podróż przez najgłębsze i najbardziej poruszające objawienia Słowa Bożego. Bo to, co nadchodzi, nie jest fikcją. To proroctwo. A każda historia tutaj to okno otwarte na serce nieba. Do zobaczenia w kolejnym objawieniu.